Łukaszem Szpunarem, bardzo mi miło.
E, Skąd pomysł na bicie rekordu i to w lodzie?
Miłość do morsowania się urodziła gdzieś trzy lata temu. Przyjaciel mnie osiem lat namawiał na morsowanie, ciężko było strasznie mnie namówić, w końcu mnie namówił i zaczęło się od takiego właśnie rekreacyjnego morsowania. Potem się przechodziło to właśnie bardziej ekstremalne, dłuższe. W międzyczasie było właśnie chodzenie po górach w shortach, zaliczyliśmy cztery szczyty. Potem były Mistrzostwa Polski, na którym zająłem trzecie miejsce, jestem wicemistrzem Polski, drugim wicemistrzem Polski w morsowaniu z wynikiem cztery godziny dwie minuty. I później narodził się pomysł, że może coś iść dalej, tak? I rekord Guinnessa to jest jakby kolejny ten poziom, jak chodzi o to morsowanie, tak? I dzisiaj właśnie robimy taki właśnie trening w formie morsowania, żeby też pokazać ludziom, że coś takiego jest. E, też dodatkowo wczoraj uruchomiliśmy zrzutkę, zrzutka kropka p l e, na rekord. I tam można wesprzeć mnie w rekordzie. Koszt jest dość duży, około piętnaście tysięcy z rekordu, z innymi rzeczami, z ratownikami, z samą skrzynią, z lodem. To kosztuje wszystko około piętnaście tysięcy, więc też robimy właśnie w różnych miejscach w Polsce, żeby też znaleźć osoby, które ewentualnie mogą wspomóc ten rekord.
E, czy to nie jest tak trochę, że polskie morze zimne, wredne latem i dlatego też takie przygotowania i zachęta do schłodzenia się jednak przed wczasami nad Morzem Polskim?
Myślę, że też, myślę, że też byliśmy w Mielnie właśnie w lutym i rzeczywiście te polskie morze zimne, niewdzięczne, oblewa wodą, wolno się wchodzi do tej wody, cały czas ta woda się leje i, i nie jest to za ten. Rzeczywiście jak najbardziej to może być taki wstęp do tego, więc polecamy wszystkich, żeby dzisiaj przyjechali do Szczecina, do Bali, bo później będzie można pomorsować w Bali. Zapraszamy do Szczecina, do Bali, żeby właśnie się zahartować przed naszym polskim morzem, jak powiedzieć, na urlop. O, teraz to idzie na bogato.
Jak tam, Łukasz, powiedz, jak tam?
Elegancko, słuchajcie, no.
Jest dobrze.
Naprawdę, no. Ja to wiesz, siedzę i odpoczywam, nie?
Tak.
A tu dziewczyny ciężko pracują, nie?
Nie wypłacisz się.
To jest, to jest ciężka praca.
Ja nie wiem, skąd ty wziąłeś tak nagle tyle wielbicielek?
Naprawdę, też nie wiem, nie? No.
Dziewczyny!
Idealnie, idealnie.
E, Jak samopoczucie pod naszym szczecińskim lodem?
Elegancko. Czekam, aż mi już zasypią, bo y, czas się liczy od zasypywania. Woreczki są dosyć małe, to zasypywanie trwa bardzo długo, tak? To powinno być, powinno być kurde w kilka minut, bo ja się wyziębiam, a czas się liczy dopiero od zasypania. Na szczęście dzisiaj to jest trening i tak naprawdę cały czas trenuję. Godzinkę zrobimy dzisiaj tak na spokojnie, na sportowo. No, mówię, na razie super samopoczucie.
Przy scenie. Tu jest Łukasz.
Lód jak najbardziej prawdziwy.
<laughs> Nie plastyk, prawdziwy.
czternaście.
trzydzieści sześć i dziewięć.
trzydzieści sześć.
Z drugiego też godzinę.
Tu jak myślicie, da radę?
Oczywiście, myślę, że myślę, że tak, ale jesteśmy w szoku. Właśnie przyszliśmy i to mówimy do siebie, on naprawdę siedzi tak w lodzie.
Jestem w Szczecinie i siedzę, kurczę, w lodzie, nie? Tak. Ale słuchajcie, nie, nie, nie myślcie o tym, że, nie myślcie o tym, że w lecie jest łatwiej, bo jest suche powietrze i wcale nie jest powiedziane, że jest łatwiej, nie? Tak się wydaje, ale to i tak cały czas jest zimno i ten lód ma około minus dwadzieścia stopni, słuchajcie.
Pan Łukasz spędził w Szczecinie w lodzie godzinę czasu. Jeśli chcecie zobaczyć całą relację, jest dostępna na jego profilu facebookowym. Tam również link do zbiórki, aby wesprzeć go w możliwości bicia rekordu Guinnessa.